Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem w podsumowaniu muzycznym lutego. Miesiąc temu zrobiłem tak samo podsumowanie stycznia, ale zrobiłem to w postaci shortsa i pomyślałem, że chyba jednak wolę robić to w postaci filmiku. Mam wtedy troszeczkę więcej czasu, nie muszę się ograniczać do tam chyba trzech minut. Mogę też powiedzieć wtedy więcej, nie tylko o albumach, nie tylko o singlach, ale ogólnie o wszystkim dotyczącym muzyki w tym roku, ponieważ jest to podsumowanie muzyczne, a nie tylko najlepsze albumy i najlepsze single. I na początku powiem o kilku najlepszych albumach, projektach przynajmniej, które według mnie wyróżniały się w tym miesiącu. I zaczynamy od czegoś dla fanów post-rocku pomieszanego z elementami jazzu. Chodzi tu o Tir na Nóg, tak to się chyba czyta, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, od Marucha, czyli na ten moment jeden z moich faworytów na płytę roku po tych dwóch miesiącach, chociaż wyszło już kilka fantastycznych projektów. To jest ogólnie epka, a nie płyta, ale no wiadomo, o co chodzi. Jeden z najlepszych projektów w tym roku. To, co mnie urzekło na niej, to ta pasja, z jaką grana jest muzyka, ile emocji wylewanych jest na instrumenty, bo to jest wyłącznie instrumentalny projekt. Jego brzmienie jest bardzo mroczne i przerażające. Czuć przez cały odsłuch jakąś taką grozę dookoła i ta groza nie zwalnia tempa, ona nas męczy i wałkuje aż do ostatnich momentów. Na pierwszym planie takim głównym bohaterem tej epki jest saksofon i jest on zagrany świetnie, ale perkusja oraz pozostałe instrumenty są równie dobre. Ostatni utwór, czyli bodajże czyta się to Kate Her, jest po prostu fenomenalny i nie mogę przestać go słuchać. A jeżeli jesteśmy już przy mrocznych klimatach, to świetnym reprezentantem gotyckiego rocka jest Glutton for Punishment od Heartworms. Mój Boże, jak ja uwielbiam ten album, każdy utwór jest tu świetny. Artystka zbiera inspiracje z klasycznych goth postpunkowych brzmień z lat osiemdziesiątych i wykonuje je na swój styl. Jeżeli chodzi o ten gatunek muzyczny, czyli gothic rock, jest to jeden z lepszych <laughs> projektów ostatnich lat. Nie tylko jest niesamowicie mroczny, posiada świetny klimat, ale jest również bardzo chwytliwy. Każdy track posiada fajną strukturę, w której zaczyna się spokojnie, instrumentalnie rozwijając się coraz bardziej, aż pod koniec zawsze dostajemy wiele świetnych brzmień i śpiew artystki, która zazwyczaj powtarza pewne wersy niczym w refrenie. Też jest to zazwyczaj niesamowicie wpadający w głowę moment, przez który mam ochotę ciągle do tej płyty wracać. Jest to fajnie właśnie wykonane chociażby na Extraordinary Wings lub Smuggler's Adventures, ale ogólnie jest to fantastyczna płyta, polecam przesłuchać. Ichiko Aoba, Luminescent Creatures. Kolejny fantastyczny projekt, który wyszedł w lutym. Dodatkowo jest to chyba najpiękniejszy album, jaki wyszedł w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dotychczas. Jest tak uspokajający, że od czasu jego wyjścia mam ochotę tylko leżeć w łóżku i słuchać go w zapętleniu. Artystka posiada wręcz anielski głos, który sprawia, że nie potrzebuję nawet podkładu muzycznego, żeby to brzmiało dobrze. Natomiast muzyka jest i wydobywa z nas podczas słuchania całą masę emocji, zarazem sprawiając, że czujemy się bardzo komfortowo. Muzyczne kompozycje wraz z kojącym, spokojnym wokalem artystki sprawiają całość niesamowicie magiczną. Jest to podróż, w której bardzo łatwo się zanurzyć i nie chce się, żeby się kończyła. Instrumentalnie jest to świetne. Dodatkowo utwór Luciferin jest absolutnym arcydziełem i niewątpliwie jednym z najlepszych, jak nie najlepszym, który wyszedł w tym roku. Następnie, jeżeli ktoś lubi indie rockowe brzmienia z świetnym, świetnym tekstem, to polecałbym z tego miesiąca People Watching od Sama Fendera. Jest to artysta, z którym tak samo zresztą jak z poprzednimi, pierwszy raz miałem styczność dopiero w tym miesiącu, natomiast na pewno będę śledził jego kolejne ruchy, ponieważ People Watching jest naprawdę dobre. Artysta prezentuje tu bardzo miłe, serdeczne wręcz powiedziałbym wokale, dobre instrumentale, ale tak jak mówiłem wcześniej, najważniejszy jest tutaj tekst. Płyta jest dość smutna, nostalgiczna, a w szczególności closer, czyli Remember My Name, który jest niesamowicie emocjonalny. I to były według mnie cztery takie najlepsze projekty. Mam nadzieję, że wybrałem w miarę z takich różnych gatunków je, ale jeżeli chodzi też o takie najlepsze single, które w tym miesiącu mnie porwały najbardziej, to są one następujące. Swans, We Are So Back. Jeden z lepszych zespołów wszechczasów ciągle ma w sobie to coś i wydaje króciutki, dwudziestominutowy singiel, taki idealny na jakąś imprezkę, rodzinne spotkanie, żeby cię stamtąd wyrzucili i już nigdy więcej nie zaprosili. Ale tak serio to wiedziałem już od paru miesięcy, że na Album of the Year Swans ma wpisaną rzekomą premierę swojej nowej płyty w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ale jednak nie widziałem, żeby zespół kiedykolwiek to potwierdził, natomiast z tym singlem zapowiedzieli również na trzydziestego maja premierę swojego nowego albumu Birthing. I po tym świetnym, potężnym singlu, w którym Swans trochę miesza te swoje style z poprzednich lat, słyszę tu trochę tych ciężkich momentów jak na The Seer czy To Be Kind oraz też drugą, bardziej optymistyczną połowę w stylu The Beggar. Natomiast po tym singlu jestem naprawdę pozytywnie nastawiony na nowości od Swans, ponieważ Michael Gira w wieku siedemdziesięciu jeden lat ciągle nie odpuszcza i mimo że jest to zespół z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, to ich passa z dwudziestego pierwszego wieku jest niesamowita. The Seer, To Be Kind, The Glowing Man, Leaving Meaning, The Beggar. Wszystko to jest fantastyczne. A teraz jeszcze dostajemy świetny singiel promujący album. Ten zespół jest niezdolny do wydawania słabej muzyki. Sorry, że tak się odpaliłem, ale to jest jeden z moich ulubionych zespołów w historii i jestem niesamowicie podekscytowany, że wydaje nową muzykę i że jeszcze ta muzyka jest cały czas fantastyczna. Następnie mamy Fontaines D C cieszące się i doceniające aktualne lata młodości z najnowszym singlem It's Amazing to Be Young. Z czego może nie jest to nic niesamowitego i innowacyjnego, ale zespół po raz kolejny triumfuje i wydaje świetną muzykę. Optymistyczną nie tylko lirycznie, ale też i dźwiękowo wydobywającą z nas pozytywne emocje. Więc tak, Fontaines D C po świetnym krążku z zeszłego roku wydaje Bardzo dobry singiel. Nie wiem, czy wiąże się on z jakąś promocją nowego albumu w najbliższym czasie. Wydaje mi się, że nie, ponieważ nie minął nawet rok od Romance, ale chętnie przyjmę na razie sam taki singiel. Mamy też Lady Gaga ze swoim najnowszym Abracadabra, Abracadabra, na którym Lady Gaga wraca ze swoim stylem, który prezentowała w swoim prime, czyli dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dziesiątym roku. Ten singiel posiada bardzo dobrą produkcję, wokale, ale przede wszystkim jest niesamowicie chwytliwy. No nie możecie zaprzeczyć, że już przy pierwszym odsłuchu, zanim jeszcze ten singiel się zakończył, już ten refren wchodził w głowę. Zresztą właśnie ten refren moim zdaniem jest bardzo w stylu tych hitów sprzed półtorej dekady od Lady Gagi. Abracadabra, amor unana, morta ugaga, Roma, Roma, ma, gaga, ulala. Jest to na pewno... <laughs> Jest to na pewno jakieś nawiązanie do tamtej piosenki. Słyszałem w ogóle niektóre opinie, że przypomina on Łowcy Gwiazd, utwór od Cleo i no moim zdaniem tak nie jest, jest to mocno naciągane. Przede wszystkim różnica polega na tym, że Łowcy Gwiazd jest gówniane, a Abracadabra jest bardzo dobre. A jako czwarty dałbym jeszcze Panchiko, który po raz kolejny wydaje dobry singiel, tym razem jest to Honeycomb i tak samo jak w styczniu znajduje się też w podsumowaniu za luty. Tym razem nie jest to żadna współpraca z innym artystą, ale wciąż świetny, neopsychodeliczny utwór. Jest to swoją drogą już trzeci singiel promujący ich najnowszy album, który ma wyjść czwartego kwietnia i jak na razie trzy na trzy single są bardzo dobre, więc płyta zapowiada się serio obiecująco. I z racji tego, że tak jak mówiłem, jest to podsumowanie muzyczne lutego, w sensie po prostu miesiąca danego, to będę się starał mówić też nie tylko o muzyce wydanej, ale też o takich muzycznych wydarzeniach z tego miesiąca. A tak się składa, że w tym miesiącu zostało ogłoszonych kilka ciekawych artystów, którzy mają wystąpić w Polsce i na pewno jedną z nich jest Chappell Roan, która wystąpić ma na Orange Warsaw Festival, co moim zdaniem jest naprawdę dużą, dużą sprawą, <laughs> dużym wydarzeniem. Chappell Roan nie tylko wydała już ponad rok temu fantastyczną płytę, w dwa tysiące dwudziestym czwartym bardzo dobry singiel, ale też na początku tego roku wygrała Grammy za najlepszą debiutującą artystkę i na Orange Warsaw Festival będzie również występowała bodajże Charli X C X, więc jest to naprawdę fajne kombo. Innym ciekawym ogłoszeniem, wydarzenie, o którym raczej wszyscy słyszeli, ponieważ Pitbull przyjeżdża do Polski i z tego co wiem, ja to nagrywam pierwszego marca i z tego co wiem, chyba wczoraj ruszyła sprzedaż biletów i ceny były bodajże podobne jak były do chociażby Travisa Scotta, Billie Eilish czy teraz Kendricka Lamara z S Z A. No tylko że różnica jest taka, że to jest Pitbull, a tamci artyści to jest właśnie Billie Eilish, Kendrick Lamar i Travis Scott. Jeżeli bilety na Billie Eilish średnio kosztowały sześćset złotych, to na Pitbulla powinny maksymalnie sto. Ale no już nieważne, to jest tylko moja opinia. Wiadomo, że jak ktoś lubi, no to kupi i chętnie pojedzie. Na Openerze tym razem została zapowiedziana Doechii, czyli utalentowana raperka, która stała się popularna dosyć niedawno. Wydała bardzo dobrą płytę w dwa tysiące dwudziestym czwartym, dostała za nią nawet nagrodę Grammy za najlepszy hip-hopowy album i teraz między innymi właśnie pojedzie na Open'er. I jeżeli chodzi o jeszcze jeden taki festiwal, to jest to Off Festival, na którym Artur Rojek naprawdę robi robotę i daje masę fajnych undergroundowych artystów, którzy jakościowo, umiejętnościowo są naprawdę bardzo dobrzy. I z jego ogłoszeń z lutego najciekawszy jest zespół Lambrini Girls, który od paru lat wydawał single, czy to nawet kilkupiosenkową epkę wydali bodajże. Natomiast w styczniu wydali naprawdę świetny album Who Let the Dogs Out, który co prawda nie jest dla wszystkich, ponieważ powiedziałbym, że jest to taki hardcore punk, garage punk, który jeżeli komuś podobał się z zeszłego roku album od The Chisel What a Fucking Nightmare, muzyka od Lambrini Girls również będzie się podobała. Dziewczyny robią naprawdę fajną muzykę. Tekstowo mówiąc tak naprawdę wprost, co im się na tym świecie nie podoba, co ich denerwuje, a muzycznie jest to również naprawdę wciągające. I tak, na dzisiaj to był już koniec. Co prawda ostatni dzień lutego, czyli wczoraj to był piątek, czyli no dużo premier muzycznych, singli, albumów. Zdążyłem przesłuchać bodajże z cztery, pięć tylko, a i tak wydaje mi się, że to moje top cztery albumów z tego miesiąca raczej by się nie zmieniło. Na dziś to by było już tyle, napiszcie w komentarzach, jakie były wasze ulubione albumy, wydarzenia, single, cokolwiek z tego miesiąca. Ja już się z wami żegnam i cześć.